Dobra zagadka zbrodni, tylko tyle i aż tyle potrafi utrzymać moją uwagę podczas lektury. A taką smakowitą i intrygującą zagadkę zaserwowała Ellery Lloyd w swoim klubie. Idealna lektura dla wszystkich miłośników twórczości, na przykład Ruth Ware albo Taylor Jenkins Reid. Hej, hej, moi drodzy, w ten pyszny listopadowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Nie wiem jak Wy, ale ja, słuchajcie, bardzo lubię sprawdzać polecajki znanych i lubianych, dlatego że pośród tych polecajek często trafia się coś, co po prostu mi się podoba, coś wartego uwagi. I akurat kiedy chodzi o klub książkowy aktorki Reese Witherspoon, to jeszcze się na nim nie zawiodłam. Przed Wami Klub Ellery Lloyd, pełen tajemnic thriller, który recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Czwarta Strona. Za chwilkę rozpocznie się impreza roku w jednym z najbardziej ekskluzywnych klubów na świecie. Oj, nie chcecie tego ominąć. Witaj w naszym klubie. Jeśli jesteś członkiem, to znaczy, że należysz do elitarnej grupy wybrańców, elitarnej grupy wybranej spośród najsławniejszych, najpopularniejszych, najgłośniejszych. I tym samym możesz trafić do jednej z naszych luksusowych miejscówek rozsianych po całym świecie. Tym razem to Island Home, nasz nowy, świeżutki nabytek, miejscówka umiejscowiona na prywatnej małej wyspie u brzegów Wielkiej Brytanii. Co więcej, dostęp do niej ograniczony jest przez przypływ. Tak, to nasza najnowsza miejscówka, otwarcie tuż, tuż. Tutaj oczywiście dostaniesz wszystko, czego zapragniesz. Zadba o ciebie nasza wyszkolona w dyskrecji obsługa i będziesz mógł sobie pozwolić na wszystko. W końcu poczujesz się jak w domu. Ale muszę cię ostrzec, bo z pewnością to, czego się nie spodziewasz, to morderstwo. Tytułowy klub, czyli sieć placówek zwana Home, czyli dom, to miejsca 1 na milion. Ba, to są miejscówki rozsiane po całym świecie, jedyne w swoim rodzaju. To jest jedna z tych przestrzeni zamkniętych, tylko dla wybranych. Zaopatrzona po sufit, po piwnicę, najlepsze dania, najlepsza rozrywka. Własne korty tenisowe, własne stadniny, własne sauny, własne siłownie, własne studia muzyczne, własne lądowisko. Cokolwiek, co można sobie wyobrazić, a czego potrzebują celebryci. I oczywiście wszystko to opływające w niewyobrażalnym luksusie. Trafia tam elita pośród elit. Są to i producenci, i aktorzy, i modelki, i piosenkarze, i piosenkarki. Za murami klubu, niedostępnymi oczywiście dla ludzi z zewnątrz, oni mogą sobie, słuchajcie, pozwolić na wszystko. W końcu właśnie tam mogą poczuć się jak w domu, mogą zrzucić maski, mogą przestać kłamać. Oni tam, słuchajcie, nie mają się czego wstydzić.
Na przykład pieczenie prosiaka w środku nocy, zaprószenie ognia. Nic się nie stało, obsługa ogarnie to w mig. Orgia w okolicznym lesie? Nic łatwiejszego, nikt nigdy się nie dowie. Wszystko tam da się zorganizować, wszystko da się zatuszować. No i jak to w światku celebrytów? Tylko jedna rzecz pozostaje niedyskretna. I jest to śmierć. Tym bardziej śmierć jednego z właścicieli Home. Ellery Lloyd, słuchajcie, zbudowała tutaj kawał smakowitej zagadki obudowanej tajemnicą. Tajemnicą pełną tragizmu, pełną smutku, pełną dramatów, cudzych dramatów sprzed lat. Przeszłość w tym klubie oczywiście nie istnieje, nie wywleka się jej. O wszystko tutaj dbają, słuchajcie, wyselekcjonowane, wyspecjalizowane firmy PR. A jednak przeszłość powraca, powraca nawet do tych, którzy myśleli, że zakopali ją głęboko pod warstwami łapówek, pod warstwami kłamstw. Fabułę, słuchajcie, śledzimy tutaj z kilku perspektyw. Mamy tutaj i osoby pracujące w klubie, i z klubem związane, takie, które skrywają swoje własne sekrety. Każdy tutaj kryje coś w sobie, każdy ma tym samym też motyw. No właśnie, a całość prowadzi do sprytnie utkanej konkluzji. I powiem Wam, że bawiłam się w klubie Ellery Lloyd przednio. To jest taka, słuchajcie, lektura na jeden zaczytany wieczór. Jedna z tych, które dają nam sporo frajdy, ale jednocześnie też nie pozwalają się znużyć. To jest ciekawe, dlatego że to jest, słuchajcie, niespieszna lektura i chociaż właśnie jest taka niespieszna, to jednocześnie ma tak zaprojektowaną tajemnicę i fabułę, tak nas wciąga, że nie jesteśmy w stanie odłożyć jej do samego końca. Ma w sobie i taki psychologiczny zamysł, i napięcie thrillera. Ma w sobie oczywiście zagadkę zbrodni. No i też ma jasny, otwarty przekaz. Możesz być sławny i bogaty. Możesz otaczać się najbardziej dyskretnymi pomocnikami, ale prawda o tobie zawsze wyjdzie na jaw. Czy tego chcesz, czy nie. Klub Ellery Lloyd możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem Czwarta Strona, a pytanie konkursowe brzmi: gdybyście mogli założyć właśnie taki elitarny, prestiżowy klub, na przykład klub dla książkarzy i książkar, to jakby taki klub się nazywał i dlaczego właśnie ta nazwa, a nie inna? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube, a taki post pojawia się raz na kilka tygodni. Lubię, słuchajcie, takie niespieszne właśnie zagadki. Zagadki, które mają taki sznyt psychologiczny właśnie, taki sznyt tajemniczy i sekretny. Od razu właśnie skojarzyło mi się z książką i Ruth Ware i skojarzyło mi się również z Taylor Jenkins Reid. U niej również te tajemnice rozwijają się niespiesznie i wplątane są w doświadczenia kilku osób. Całość zawsze się sprytnie zapętla, całość się zawsze sprytnie uzupełnia, by dać ten mocny, Finał, no i tutaj również ten finał jest mocny i tak jak powiedziałam, ma bardzo konkretne przesłanie. Jestem ciekawa, co powiecie o klubie Ellery Lloyd. Jestem ciekawa, czy Wam się spodoba, czy też będziecie się dobrze bawić. Mam taką nadzieję. O klubie możecie sobie poczytać na blogu Wielkiego Buka, no i czytajcie klub. Tak poza tym. <laughs> I dzielcie się wrażeniami, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!